Czy sprzedaży ze stop lossem powyżej 100 punktów, czyli 100,1, mamy zaledwie tylko 7% szans na to, że ten stop loss zostanie wybity. Czyli jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że obudzimy się i ta pozycja będzie dalej otwarta. Tutaj jest jeszcze taki mały komentarz. W przypadku, gdy wzięlibyśmy sesję, wzięli pod uwagę od początku roku sesje te wieczorne i wyeliminowali sesje, gdzie były informacje odnośnie gospodarki z Japonii, czy też gospodarki z Australii i Nowej Zelandii, czyli w sytuacji, gdzie to środowisko pozwala na ten większy ruch, to już prawdopodobieństwo wystąpienia tego ruchu ponad 100-punktowego to zaledwie 3%. Czy jest 3% szans, że jeżeli sprawdzę w kalendarz i nie ma dzisiaj przez wieczór i przez noc żadnych istotnych danych, to jest tylko 3% szans, że mój stop loss zostanie wybity, jeżeli ja zostawię jakąś pozycję przez noc. Wystawiając stop loss. Tutaj ruch 100-punktowy, przepraszam, tutaj miało być pipsowe, tak? Czyli mamy tak, prawdopodobieństwo wystąpienia ruchu ponad 100-punktowego, czyli jeżeli mamy jednego lota na jednej setnej, na dźwigni 1 do 100, to będzie ten jeden punkt warty 10 dolarów, 100 punktów, a w pipsach to jest dokładnie jeszcze jedno zero, czyli 1000. To jest bardzo istotna dana statystyczna, dlatego że te 100 punktów na sesji europejskiej, amerykańskiej to jest norma. Statystycznie tak bez żadnego problemu wychodzi, ale biorąc pod uwagę te wyniki, które mamy tutaj, nasuwa się jedna rzecz. Czy nie wykorzystać tej konsolidacji, czy też zmniejszonej amplitudy do tego, żeby odpalić jakiś system automatyczny, który wykorzystywałby fakt tego, że wahania są znacznie ograniczone i na przykład skalpowałby na bardzo krótkim interwale. W jaki sposób i które pary walutowe są dla nas do handlu nocą? Wszystko